Witajcie, kochani, na moim kanale i w tym odcinku y, znowu polecę kanał mojego kolegi i tak, y, link do jego kanału będziecie mieli y, w opisie, więc zapraszam do oglądania. I tak, to jest ten kanał Gry Gry i ma dziewięć subskrypcji dopiero, więc zachęcam do zasubskrybowania jego kanału. I tak, ma nawet spoko filmy, gry i tak dalej. I piosenki Kubańczyka, Kaina, Kamosia i tak dalej. I tak, yy, dołączył dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego roku i tak, zachęcam jeszcze raz do zasubskrybowania jego kanału. Jego link będziecie mieli w opisie. Więc yy, to by było na tyle, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!